Cóż, witam Was, kochani, witam Was bardzo serdecznie. No cóż, zbliża się Dzień Matki. Jest to bardzo ważna energia w naszym życiu. A za kilka dni po Dniu Matki jest również Dzień Dziecka i jest to ogromnie ważna energia w naszym życiu. Te dwie energie są wewnątrz Ciebie zawsze i one znaczą wiele. I również proszę Cię, te dwie częstotliwości energetyczne, aby zauważyć, jak wiele się dzieje wewnątrz Twojej przestrzeni ciała, wewnątrz Twojej przestrzeni umysłu i wewnątrz tych tak zwanych niezbalansowanych różnych rzeczy, które życie nam pokazuje jako energię kobiecą, energię męską. I ponieważ przychodzą do nas te dni, kiedy myślimy więcej o tym, że jest Dzień Matki, jest Dzień Dziecka, chciałabym wykorzystać ten czas, aby zaprosić Was również na kilka sesji, które głęboko znowu wejdziemy sobie w te tematy. Głęboko energetycznie, dlatego że energia kobieca jako energia matki jest tą energią opiekuńczą, którą każdy z nas ma, niezależnie od tego, czy jest mężczyzną, czy kobietą. Ta energia matki jest energią ziemi, ta energia matki jest energią życia, które ty również dajesz sobie i taka jest intencja, aby odnawiać tą energię w sobie za każdym razem, jak tylko oddychasz świadomie. To jest odnowa energetyczna Twojego życia wewnątrzkomórkowego i wewnątrz tego wszystkiego, co wybierasz, co staje się Twoją nową twórczością energetyczną, czyli dawaniem sobie tego, co energia kobieca, ale energia matki daje Tobie. Jednym słowem, jeżeli połączysz się z tą częstotliwością energetyczną matki w Tobie, to jest to oczywiście coś wspólnego z Twoją mamą, która Ciebie urodziła i jaką miałeś relację jako kobieta czy jako mężczyzna z Twoją mamą. Ale jednocześnie jest to energia Twoja, opiekuńcza energia Twoja, która ma się zaopiekować Twoim wewnętrznym dzieckiem. Jako tą istotą, która ma otrzymać więcej miłości niż być może otrzymała w życiu, tak? W swoim życiu, tym maleńkim życiu.
Tak się zdarza, że kiedy dziecko pełne światła przychodzi tutaj do tego trzeciego wymiaru, to jak sami wiecie, jest bombardowane tymi wszystkimi energiami i często przynosi ze sobą zlepki tych energetycznych pamięci, z którymi musi sobie poradzić. Dlatego, kiedy wzrastasz i jesteś już tą energią dorosłą, musisz aktywować w sobie tą energię matki, która będzie współpracowała z tym, co jest w tobie jako dziecko, bo cały czas te elementy, które nie są wyjaśnione, nie są umiłowane, nie są rozpuszczone w tej energii, one się domagają miłości, one się domagają zauważenia, one się domagają zmiany energetycznej tego, co się działo. I to również dzieje się na wielu innych poziomach, czyli w poprzednich wcieleniach, czyli w całej sferze emocjonalnej, w całej sferze mentalnej. I tak jak zawsze w moich sesjach pracujemy z dźwiękiem, który rozpuszcza te stare programy energetyczne wokoło ciebie i wewnątrz ciebie. I tym razem chciałabym właśnie zaprosić Was do tego, abyśmy zrobili to poprzez energię matki i energię dziecka wewnątrz ciebie i na wielu, wielu płaszczyznach, poziomach energetycznych, którymi jesteś. Oczywiście będziemy schodzić również do przypomnienia Ci, że Ziemia jako energia matki jest tą energią nową teraz, która wspiera Cię, która Cię szanuje, która ma nową częstotliwość energetyczną i za każdym razem w mojej pracy również bardzo dużo robimy tych częstotliwości, które zaczynają wibrować w Twoim ciele jako pamięć światła, jako pamięć krystaliczności, którą komórki czy atomy mają sobie obudzić w sobie. I Ziemia ze swoją częstotliwością wspiera te procesy, ponieważ sama podnosi swoje częstotliwości i oczyszcza to, co ludzkość, że tak powiem, wytworzyła tutaj w tej sferze tego trzeciego wymiaru. Jest to piękna energia matki, którą wiele mam wspólnego. Moje urodziny są pomiędzy Dniem Matki a Dniem Dziecka. Wiele musiałam zrozumieć przez te wszystkie lata, o co tutaj chodzi, dlaczego moje relacje z moją mamą i z moim wewnętrznym dzieckiem musiały zostać zauważone, przetworzone na wielu poziomach i przez wiele lat tak naprawdę. Więc chciałabym Was wspierać, jeżeli chcesz podejść do tego tematu, może to być Twoja praca ze sobą, może to być Twoja praca z Twoją mamą, może to być Twoja praca z dzieckiem Twoim wewnętrznym lub tą piękną istotą, którą masz jako dziecko w swoim życiu w tej chwili. Dla każdego ta sesja jest potrzebna.
I dla każdego może być na wielu poziomach rozumiana. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. Naprawdę Was zapraszam. Ta energia, którą w tej chwili przekazuję Wam, jest coraz silniejsza, coraz bardziej intensywna i coraz głębsza. I wchodzimy na następne poziomy z tym wszystkim, co się dzieje, więc zapraszam Cię. A teraz jeszcze 2 minutki tego, co mogę Ci już przekazać od tej tak zwanej przepięknej energii duchowej matki, która jest częstotliwością całego wszechświata, jest tą wiedzą piękną, którą Maria jako Matka Chrystusa również przejawia jako świetlana istota. Proszę tego nie mieszać z Kościołem, to nie ma z tym nic wspólnego. Jest to przepiękna energia różnych istot, które były kobietami w tym trzecim wymiarze, a teraz są w wyższych planach i one wspierają nas bardzo tą energią opiekuńczą, tą energią tworzenia. I tak właśnie się dzieje, kiedy przypływają te energie i wspierają każdego z nas wielką, wielką, wielką miłością. Niech Twoje serce się rozluźni. Niech Twoja głowa się rozluźni, wszystkie myśli, wszystkie częstotliwości wokoło Ciebie. Sprowadzamy w dół poprzez wdech, poprzez rozluźnienie dołu brzucha i wszystkich cząstek ciała sprowadzamy w dół tą piękną energię, która się pojawia.
Ta energia budzi miłość i rozluźnienie tak naprawdę wewnątrz ciała, aby energia światła mogła dotrzeć do tych przestrzeni wokoło Ciebie, w Twoim mentalnym, emocjonalnym, astralnym, eterycznym ciele. I zmieniamy pamięć komórkową również. Zmieniamy wiele, wiele przestrzeni w takiej pracy. Zapraszam Cię do współpracy od poniedziałku do piątku w przyszłym tygodniu, czyli od 27 maja, przez 5 aktywacji. Te aktywacje są dla Ciebie, możesz je słuchać później wiele razy. A nawet jak nie możesz być w jakiś dzień, to zawsze otrzymujesz nagranie. To są bardzo silne, energetyczne transformacje. Bądź ze mną. Do zobaczenia.